Ferdynand Porsche to postać niezwykle barwna i kontrowersyjna w historii całej motoryzacji, której życie i działalność były nierozerwalnie związane z burzliwymi wydarzeniami dwudziestego wieku. Urodzony trzeciego września tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku, Porsche od najmłodszych lat wykazywał ogromne zainteresowanie techniką. Według popularnej anegdoty już jako młody chłopak miał skonstruować generator prądu, który zasilał rodzinny dom. W wieku osiemnastu lat rozpoczął pracę w zakładach elektrycznych w Wiedniu, zdobywając doświadczenie, które później umożliwiło mu rewolucjonizowanie motoryzacji. Wówczas nie mógł jeszcze przypuszczać, że jego praca na zawsze pozostanie pod skazą współpracy z jednym z największych reżimów dwudziestego wieku.
Jetzt keine Stimme. Wenn ja, dann tritt für
W tysiąc dziewięćsetnym roku podczas wystawy światowej w Paryżu Porsche zaprezentował swój pierwszy elektromobil. Pojazd wyróżniał się nowatorskim napędem, a w jednej z wersji zastosowano napęd na wszystkie koła. Rozwiązanie innowacyjne, choć wówczas raczej jeszcze eksperymentalne. To przełomowe podejście uczyniło z niego młodego wizjonera, a jego projekty zdobyły międzynarodowe uznanie. W kolejnych latach Porsche pracuje w kolejnych firmach, projektując luksusowe samochody i pojazdy wyścigowe. Jego konstrukcje wygrywały prestiżowe zawody, co tylko potwierdzało jego status jako jednego z najlepszych inżynierów epoki. Założenie własnego biura projektowego w Stuttgarcie w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym było kluczowym momentem w karierze Porsche. W tym czasie pracował nad szeroką gamą projektów, od samochodów sportowych po ciągniki rolnicze. Jego spotkanie z Adolfem Hitlerem w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym stało się punktem zwrotnym w jego karierze i całym życiu zawodowym. Hitler, entuzjasta motoryzacji i zwolennik idei zmotoryzowania Niemiec, potrzebował inżyniera, który zrealizuje jego marzenia o tanim samochodzie dla mas – Volkswagena. Porsche zostaje przedstawiony Hitlerowi przez członków środowiska technicznego N S D A P. Obaj szybko znaleźli wspólny język. Hitler był pod wrażeniem talentu i pragmatycznego podejścia Porsche, a sam inżynier dostrzegał w nazistowskim rządzie szansę na rozwinięcie swojej kariery oraz realizację ambitnych projektów. I tutaj drobna uwaga. Jest rok tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty.
I nie można jeszcze specjalnie jechać po Porsche, że ten chciał współpracy z rządem. Wówczas naziści nie byli znani z tego, co zrobili później, a pamiętać należy, że lata trzydzieste dwudziestego wieku to jest zdecydowanie inna wrażliwość ludzi na cierpienie innych ludzi. Zaledwie kilkanaście lat wcześniej odbywała się wielka rzeź świata, którą nazwano później pierwszą wojną światową. Tak więc fakt, że naziści, nie wiem, pobili jakichś przeciwników politycznych, strzelali się z innymi bądź zamknęli w obozach, nikogo specjalnie wówczas nie ruszało. Poza tym wówczas obozy miały renomę jako po prostu więzienia dla przestępców, tak więc no, na tym etapie jeszcze bez przesady.
Soll er vor sich hertragen und wir werden in unserem Zeichen wieder siegen!
Hitler i Porsche, mimo różnic w pochodzeniu i statusie społecznym, nawiązywali relacje oparte na wspólnych zainteresowaniach. Hitler, zafascynowany technologią i możliwością propagandowego wykorzystania motoryzacji, dostrzegł w Porsche idealnego wykonawcę swoich wizji. Porsche widział w Hitlerze lidera, który mógł zapewnić nieograniczone wręcz fundusze na rozwój technologiczny. Ich znajomość szybko przerodziła się w swoistą współpracę partnerską. Hitler osobiście nadzoruje projekt Volkswagena Garbusa, odwiedza fabryki i uczestniczy w prezentacjach prototypów. Mówi się też, że podczas jednego z takich spotkań Hitler miał określić Garbusa jako cud techniki, który miał stać się symbolem potęgi nowoczesnych Niemiec. Projekt rozpoczął się od szczegółowego zlecenia Hitlera, który w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku nakreślił inżynierowi wizję samochodu, który miał kosztować nie więcej niż dziewięćset dziewięćdziesiąt Reichsmarek. Mieć miejsce dla pięciu osób, być łatwy w naprawie i po prostu oszczędny. No właśnie, a ile to było dziewięćset dziewięćdziesiąt Reichsmarek? Mniej więcej i naprawdę mocno uśredniając, odpowiadało to rocznym zarobkom przeciętnego niemieckiego robotnika. Co więcej, stworzono specjalny program, do którego obywatele wpłacali tygodniowo określoną kwotę około pięciu Reichsmarek na swoje konto oszczędnościowe. Po osiągnięciu pełnej kwoty dziewięćset dziewięćdziesięciu Reichsmarek mieli otrzymać nowy, wymarzony samochód. Jak to było w praktyce? Hm. No cóż, krótko mówiąc, rząd Niemiec bez mydła wyruchał swoich obywateli. Żaden z oszczędzających nie otrzymał samochodu z powodu wybuchu wojny, a co więcej, fabryka Volkswagena została przestawiona na produkcję wojskową. No cóż, jednak trzeba zrozumieć, no, wojna.
No tak, tylko że politycy wyruchali swoich obywateli po raz drugi, bo środki już wpłacone nigdy nie zostały zwrócone. Porsche z pomocą swojego zespołu zaprojektował pojazd oparty na wcześniejszych konstrukcjach, ale wyróżniający się aerodynamiką i prostotą konstrukcji. Prototypy Garbusa były testowane w ekstremalnych warunkach, od pustynnych piasków po po prostu górskie bezdroża. Choć technologia była imponująca, projekt Garbusa napotkał liczne przeszkody, w tym brak środków finansowych na masową produkcję. W końcu Hitler osobiście zatwierdził budowę fabryki Volkswagena w Wolfsburgu, która miała produkować samochód dla mas. Jednak fabryka, która miała stać się symbolem dobrobytu i nowoczesności, tak jak wspomniałem przed chwilą, została przestawiona niemal natychmiast na produkcję wojskową. Większość wyprodukowanych Garbusów była zmodyfikowana typowo do celów wojskowych i te samochody odznaczały się wszechstronnością i niezawodnością w trudnych warunkach bojowych. Przemiany w Wolfsburgu po wojnie są jednym z najbardziej znaczących elementów odbudowy niemieckiej gospodarki. Po zakończeniu wojny fabryka w Wolfsburgu została przejęta przez aliantów, którzy początkowo planowali jej rozbiórkę. Jednak po czasie dostrzeżono potencjał zakładu i zainicjowano produkcję Volkswagena Garbusa na potrzeby aliantów i po prostu lokalnej ludności. Dzięki temu fabryka stała się symbolem odbudowy Niemiec i początkiem globalnego sukcesu Volkswagena. Już w latach pięćdziesiątych Garbus zdobywa międzynarodową popularność, stając się jednym z najlepiej sprzedających się samochodów na świecie. Podczas wojny działalność Porsche nabrała absolutnie nowego wymiaru. Firma zaangażowała się w produkcję broni i pojazdów wojskowych dla Wehrmachtu. Ferdynand Porsche odegrał kluczową rolę w projektowaniu czołgów takich jak Tygrys Królewski oraz prototypów Elefanta, ciężkiego niszczyciela czołgów, znanego również jako Ferdynand. Czołgi te, choć technicznie zaawansowane, często borykały się z problemami mechanicznymi i były trudne w produkcji masowej. Sam Porsche eksperymentował również z napędami elektrycznymi i hybrydowymi, co było niezwykle nowatorskim podejściem w tamtych czasach. Jego czołgi hybrydowe, takie jak Maus, wykorzystywały silniki spalinowe do napędu generatorów elektrycznych, które z kolei zasilały silniki napędzające gąsienice.
Pomysł był innowacyjny i miał potencjał, aby zrewolucjonizować technikę wojskową, ale okazał się zbyt skomplikowany i kosztowny, aby wprowadzić go do masowej produkcji. Czołg Maus był największym czołgiem, jaki skonstruowano podczas wojny, ważący ponad sto osiemdziesiąt ton, ale jego niewielka prędkość i niezwykle wysokie koszty produkcji uczyniły go totalnie niepraktycznym. Porównując sytuację Porsche z innymi firmami niemieckimi, takimi jak B M W, Siemens czy Daimler, Mercedes, zauważalna jest różnica w skali współpracy z nazistami. Choć wszystkie te przedsiębiorstwa korzystały oczywiście z pracy przymusowej i kontraktów wojennych, Porsche był jednym z najbliższych partnerów reżimu. Jednak z najbardziej kontrowersyjnych aspektów działalności Porsche w okresie wojny było wykorzystywanie pracy przymusowej w fabrykach. Robotnicy, w tym jeńcy wojenni, pracowali po prostu w nieludzkich warunkach, produkując pojazdy i uzbrojenie. Szacuje się, że w fabrykach Porsche podczas wojny zatrudniano kilkanaście tysięcy osób, z których wielu pracowało po prostu w tragicznych warunkach. Praca przymusowa stanowiła fundament funkcjonowania zakładów w czasie wojny, co znacząco przyspieszało rozwój projektów technologicznych. To właśnie jeden z aspektów, który po wojnie rzucił cień na historię firmy. Kwestie moralne w zarządzaniu firmą po wojnie były nieuniknione. Porsche musiał stawić czoła pytaniom o swoją przeszłość. Decyzje podejmowane przez Ferdynanda, choć technicznie imponujące, budzą kontrowersje ze względu na ich moralne implikacje. Po wojnie alianci ujawnili pełne rozmiary współpracy Porschego z nazistowskim reżimem. Ustalono, że znaczna część majątku firmy została zbudowana na bazie pracy przymusowej oraz kontraktów wojennych. W tamtym okresie Ferdynand Porsche osobiście zarobił miliony marek, a firma uzyskała wsparcie w postaci lukratywnych kontraktów wojskowych. To wszystko wzbogacone było preferencyjnymi warunkami finansowania i to, co w czasie wojny jest najtrudniejsze, czyli dostępu do surowców. Dla porównania inne firmy niemieckie, takie jak B M W czy Siemens, również korzystały z podobnych przywilejów, jednak skala współpracy Porschego była wyjątkowo intensywna. Według różnych nieoficjalnie i niepotwierdzonych szacunków zakłada się, że dochody fabryki w Wolfsburgu między tysiąc dziewięćset czterdziestym a czterdziestym piątym rokiem wynosiły ponad dwieście milionów Reichsmarek, co czyniło Porsche jednym z kluczowych beneficjentów wojennej gospodarki Niemiec.
Dzisiejsze działania firmy Porsche koncentrują się na rozliczeniu z przeszłością. Firma finansuje badania historyczne oraz inicjatywy edukacyjne mające na celu zwiększenie świadomości na temat pracy przymusowej i roli przemysłu w czasie wojny. Utworzono fundacje, które wspierają ofiary pracy przymusowej, co jest taką próbą zadośćuczynienia za przeszłe działania. No i wiecie co, tutaj to samo, co w przypadku innych firm. Co z tego, jeżeli nie ma już praktycznie komu wypłacić odszkodowania, bo wszyscy robotnicy dawno już umarli śmiercią naturalną. A co z samym Ferdynandem? Już mówię, ale proszę, pamiętajcie o subie i lajku i o tym, że jesteśmy na Patronite i Buy Coffee. Słuchajcie, a dziś już ostatni raz. Ostatni raz konkurs na moją książkę na temat działalności rosyjskich służb specjalnych. Ze wszystkich komentarzy pod tym filmem wybierzemy jeden, którego autor otrzyma od nas książkę z moim podpisem. Napiszcie proszę komentarz, co z tym Ferdynandem? Już wam mówię. Po wojnie Ferdynand Porsche został aresztowany przez wojska francuskie i internowany na prawie dwa lata. Francuzi, mając na uwadze jego ogromną wiedzę techniczną, wykorzystali go jako konsultanta do własnych projektów motoryzacyjnych. W tym samym czasie wiele niemieckich przedsiębiorstw, które wcześniej współpracowały z reżimem, starało się odbudować swój wizerunek. Porsche osobiście poniósł konsekwencje jedynie wizerunkowe, bowiem nie zapraszano go na jubileusze z okazji na przykład wyprodukowania pięćdziesięcio czy stutysięcznego egzemplarza Garbusa, a przy produkcji miliona ten już po prostu nie żył. Już w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, czterdziestym ósmym roku syn Porschego Ferry zakłada firmę znaną później jako Porsche. Tak więc czy współpraca się opłacała? Czy z perspektywy Ferdynanda miało to sens? No pewnie, że miało. Po pierwsze, co mu się stało? Że kilkanaście miesięcy posiedział w więzieniu, mając na koncie miliony? Ustawiona cała rodzina, kontakty i szacunek u wszystkich nazioli po wojnie? Bo tak, ludzie będący nawet na bardzo wysokich stanowiskach za czasów Hitlera, po wojnie bardzo często znajdowali sobie lukratywne zajęcia. Syn Porschego otwiera fabrykę i sprzedaje luksusowe samochody na cały świat. Rodzina ustawiona na pokolenia. Opłacało się? Pewnie, że tak. A sumienie? Wiecie co, jest takie powiedzenie, że prawdziwy przedsiębiorca sumienie zostawia pod zastaw pierwszego kredytu pod biznes. Dajcie znać, jak wy